Kubeczka. Miley Cyrus. Up in a plane at LAX. With the brim like cardigan. Welcome to the land of fame. Oh, am I gonna fit in?
Dzień dobry moi kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Wczoraj na vlogu mówiłam Wam, że moje plany się zmieniły, no bo Julki plany się zmieniły i no nie wiem, jakie będę miała plany, no ale jak widać plany bardzo szybko się znowu zmieniły. <laughs> Napisała do mnie Patrycja i mówi, kurczę, to dawaj do mnie na weekend. I tak z czystej ciekawości sprawdziłyśmy, czy są loty właśnie z Southwest, bo ja w tej linii mam, wiecie, jakby przywileje. No i kurczę, okazało się, że loty są i są wolne miejsca, więc spakowałam walizeczkę i jestem właśnie w drodze do Nowego Jorku. Mega się cieszę, bo już dawno nie byłam w Nowym Jorku. Bardzo się cieszę, że zobaczę się z Patrycją, ponieważ z nią też już się dawno nie widziałam. Ona w zasadzie jutro pracuje z domu, ale już sobie zaplanowałyśmy, że ja sobie wcześnie rano wstanę, idę sobie łazić po mieście, bo ja w ogóle zawsze lubiłam się kręcić po Nowym Jorku sama, a Patrycja jak skończy pracę jakoś w porze lunchowej, to po prostu do mnie dołączy i tyle. I spędzimy razem piątek, później mamy jeszcze kawałek soboty dla siebie i w sobotę w zasadzie będę wracała do Tulsy, dlatego że w niedzielę mam bardzo fajny event, którego nie chcę przegapić. Patrycja po mnie przyjeżdża na lotnisko, mega się jaram. Ogólnie wiozę też dla Patrycji prezenciki. Ja na eventach w Sephorze i w Dillard's dostaję zawsze dużo próbek, dużo w ogóle różnych kosmetyków, więc wiozę jej całą torbę po prostu różnych fajnych rzeczy. I ostatnio Patrycja komplementowała moją piżamkę z Walmarta, a ona zawsze narzeka, że ma Walmarta bardzo, bardzo daleko od siebie, a zawsze jej się podobają rzeczy, które ja mam z Walmarta, więc pojechałam i słuchajcie, kupiłam jej piżamkę.
Idziemy kupić bilety do Nowego Jorku. Ja idę na łazęgi, a Patrycja dołączy do mnie później, tak?
Tak.
Będziemy łazić. Będziemy dzisiaj robić kroczki. Pozdrawiamy Oliwię. Bo kroczki się same nie zrobią. Siemanko moi kochani, piątek, piąteczek, piątunio. Ja już jestem na łazęgach i już wam mówię, jaki jest plan. Ostatnio na Instagramie wyskoczyła mi rolka, na której dwie dziewczyny pokazały, jak przejść cały Manhattan z góry po sam dół. To będzie bardzo długi spacer, ale mam kawusię, jestem wyspana, mam dużo energii. Idziemy z tym. Zaczynamy od Dyckman Street. Dyckman Street? Tak jest, tak chyba się to nazywa. Dzisiaj przejdziemy cały Manhattan, a w którymś punkcie zrekrutujemy towarzystwo, czyli Patrycję.
No moi drodzy, ja dalej kroczę, jeszcze długa droga przede mną. Od pierwszego momentu byliśmy już w najstarszej rezydencji na Manhattanie. Przeszliśmy przez High Bridge, Harlem, byliśmy Apollo Theater, później weszliśmy już do Central Parku. Z Central Parku ruszyłam na Guggenheim Museum, Met Museum. A teraz idę w stronę Madison Avenue. Idziemy zrekrutować Patrycję. <laughs> Patrycja już jest po pracy. Robimy przerwę na kawusie, na lunch i idziemy dalej. Jestem zdeterminowana, żeby dokończyć ten mega długi spacer. Nie patrzę nawet, ile już kroków zrobiłam. Na pewno sporo. Nogi jeszcze czuję, także dam radę. Widzicie, tak to jest. Człowiek spędza tyle czasu na mediach społecznościowych, widzi fajną rolkę, czy tam TikToka i później inspiracja. Byłam tyle razy w życiu w Nowym Jorku. Nigdy mi nie przeszło przez myśl, żeby przejść cały Manhattan od góry po sam dół. Chciałam jeszcze dodać, że pogoda jest po prostu idealna. Słuchajcie, nie jest za zimno, nie jest za ciepło. Jest taki przyjemny wiaterek. Naprawdę pogoda cudowna.
Hejka! Dołączyłam do Sylwii, jestem. Co będziesz zamawiała?
Nie wiem.
Ja chyba matcha. Coś zimnego.
Ja chyba coś zimnego, coś zimnego, no.
Tak.
Mamy gwiazdę. Influencers in the wild.
Trzeba content robić.
<laughs> Content. Content trzeba robić.
Chyba nie umiem pić, bo mam lip flip.
Nowa. Ona nie może ciągnąć teraz.
Mam botoks. Nie mogę ciągnąć. Tak, może zrobimy do kamery. Cheers? 3, 2, 1.
2, 1.
Można sobie chodzić, to jest wszystko tak ładnie ozdobione. Ludu.
Byłam już kiedyś na świątecznym Nowym Jorku, ale mimo wszystko jednak bardziej mi się podoba fall.
Tak? Dla mnie jest wiosna.
Pumpkiny.
Wiosna, wiosna, bo im cieplej, tym lepiej.
Kocham pumpkiny.
Patrzcie, z drugiej strony też jest.
O, teraz tak ładnie jesteśmy w tle.
Ja to lubię takie.
Ale jakość, no mówię ci.
Wow.
Kroczymy dalej. Ogólnie Patrycja dołączyła i zmieniła troszeczkę trasę, tak?
Sorry.
Bo zaplanowałyśmy, że ominiemy Times Square i wrócimy później na Times Square.
Tak, wróciłem jak nocą, jak będą wszystkie, wiecie, neony świecić i tak dalej, bo będzie o wiele lepszy efekt wow.
Tak, będzie lepiej. Będzie wow factor.
Mhm.
Aha. Jesteśmy teraz na Flatiron.
Tak. Tam jest?
Zobaczcie. Tam jest. Zaraz wam lepiej pokażę.
Remontują.
Doszłyśmy.
<laughs> Doszłyśmy.
Jesteśmy na Oculus.
Tak.
Kolejny przystanek, czy to już jest koniec?
A idziemy na most brukliński, czy nie?
No tak.
No to idziemy.
Ale z Manhattanem to już koniec? Przeszłyśmy cały Manhattan?
Nie poszliśmy na sam, sam dół, ale my zawijamy trochę, żeby iść na most brukliński.
To co robimy?
Bo tam w tym parku, gdzie to się kończy, nie ma nic za bardzo, więc lepszą atrakcją wydaje mi się, że będzie po prostu most brukliński, przejście do połowy, zobaczenie widoków z mostu bruklińskiego na Manhattan, przepięknych widoków i później idziemy na jedzonko.
Mhm. Tak.
A chcesz zobaczyć 9/11 Memorial, czy już widziałaś?
Widziałam.
Okej.
Widziałam. A jak ja mamy blisko, to możemy się przejść, nie?
No to jest tutaj gdzieś za rogiem.
No, no to idziemy.
Idziemy.
Patrycja, my musimy siebie nagrać.
Ja próbuję ci z kadru wyjść, a ty się obracasz za kadrem.
A ja ciebie szukam do kadru! Stoimy w kolejce po cukierki.
Jesteśmy po następne.
Po cukierki Patrycji.
Żelki, żelki, moja droga.
Nie wierzę, że zmusiłaś mnie do stania w kolejce po cukierki.
Były dwie osoby przed nami.
<laughs> Nieważne, kuźwa.
Nasza kolej chyba.
Wchodzimy. Przyszłyśmy do jakiejś chińskiej knajpki. Taka trochę, wiecie, hole in the wall, jak to się mówi.
Mało instagramowa.
Mało instagramowa, co więcej, widziałyśmy przed chwilą dwie dziewczyny, no nie?
Tak.
Stanęły w kolejce, zaśmiały się, że nie wygląda, że jest nieinstagramowo i poszły. A tutaj zobaczcie, jest normalnie kolejka. Tą restaurację znalazłyśmy na TikToku. Jedzenie wygląda niesamowicie. I czekamy, aż nam przyniosą.
Czy ty nagrywasz?
Tak, influencerki. Influencerki w dziczy.
Ja już prawie kończę. Okej, teraz ja to jakoś.
Jesteśmy na Times Square.
Udało się, mówiłam, w nocy jest... O, mam tańczę.
O, będą laski tańczyć. Nie zabiłam się.
Prawie uratowałam właśnie Styśce życie, więc wszyscy wysyłajcie mi pieniążki na kawę.
Spanikowałaś.
<laughs> Bo nie byłoby lumpeksowego kontentu, nie byłoby podróżniczego kontentu, nie byłoby stewardessowego kontentu, nic by nie było.
Nie było. Patrz, pan nam robi fotkę. Patrz, pan nam... <laughs>
Beautiful, thank you, we look great. No, thank you.
No, thank you. Ty, ale ciulowa.
Tu się tyle dzieje, ale ty zajebiste robią te zdjęcia. You guys are so cute.
Wyglądałyśmy, jakbyśmy pijane. A przecież my nie pijemy alkoholu.
To było takie zaskoczenie, ale tak.
Pan nam zrobił fotkę, ale wyglądałyśmy bardzo niekorzystnie.
Ale jasno. Bardzo niekorzystnie.
No.
Mów za siebie.
Kurwa, obie wyglądałyśmy niekorzystnie, Patrycja.
No żartuję.
Look at my right and I see the Hollywood sign. This is that so crazy. Everybody seems so famous. My stomach's hurting and I'm feeling kinda homesick. Too much pressure and I'm nervous. Turn on the radio and the DJ song was on. And the Jay-Z song was on. And the Jay-Z song was on. So I put my hands up, play my song, the butterflies fly away.
Może jakiegoś deala zgarniemy.
Pan wyłączył, powiedział, że wyłączcie to, bo one wyją.
Fałszują.
Oni może Zenka chcą nam puścić. Heaven, I'm in heaven. My tu nagrywamy. Idziemy mierzyć.
Zakupy będą udane.
Primani. Później będziemy nagrywać rolki. Już jesteśmy po Primani. Tak? Czekaj.
Bez piżamki nie można wejść z Primarka.
Nie, to jest w ogóle niedopuszczalne. To jest kryminał.
Mają fotobudkę.
Mają fotobudkę. Idziemy do fotobudki.
Robimy zdjęcia.
Bo wczoraj poszliśmy i zamknięta fotobudka.
Nie było już, zniknęła. Instagram oszukuje.
Moi kochani, weekend w Nowym Jorku dobiega końca. Ja już jestem w Chicago i lecę już do Tulsy. Mam cały rządek dla siebie. Super, super. Muszę częściej, naprawdę, muszę częściej wykorzystywać swoje benefity, żeby odwiedzać właśnie swoich przyjaciół. Jestem z siebie mega dumna, bo tak jak powiedziałam, że przejdę Manhattan od samej góry po sam dół. Było ciężko, szczególnie jak już tak no, Byłyśmy przy samym końcu, ale dałyśmy radę, przeszłyśmy wszystko. Zrobiłyśmy, ja zrobiłam, Patrycja dołączyła do mnie tam troszeczkę później, ponad 40 tysięcy kroków, było ponad 20 mil. Jestem z siebie mega dumna, no bo mówię, zobaczyłam filmik na mediach społecznościowych, stwierdziłam, że zrobię sobie z tego taki cel i udało się. Także nóg nie czuję. Powiem Wam, że dzisiaj w obcasach jest ciężko. Moi kochani, ja już jestem w domu. Wczoraj Muffin odebrał mnie z lotniska i powiem Wam, że wykąpałam się, ogarnęłam się i po prostu padłam jak zabita. Chciałam tylko coś szybko nagrać, żeby dokończyć ten vlog. Dziękuję za to, że poszliście ze mną na mój mega długi spacer po Manhattanie. Mam nadzieję, że ten vlog z Nowego Jorku Wam się spodobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, lajki, subskrypcje. No i kochani, my z Patrycją już planujemy następne spotkanie, także o, telefon już. Patrycja i ja już planujemy kolejne spotkanie i to już niedługo, także mam nadzieję, że widzimy się w Nowym Jorku już niedługo. Pa!